Siema, witaj w nowej serii filmów, w której przedstawię Ci najpopularniejsze zestawy finezyjne i wyjaśnię, do czego służą, jak je zmontować i jak nimi najlepiej łowić. Także bez zbędnego przedłużania, zaczynamy! Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę zestaw dropshot i zmontujemy go w trzech różnych wersjach. Dropshot to niesamowicie popularny zestaw do łowienia okoni, przede wszystkim okoni. Jeżeli chodzi o sam zestaw dropshot, jest to banalnie prosty zestaw, który możecie zmontować dosłownie w kilka sekund. Są różne warianty mocowania tego zestawu. Ja opowiem o tych trzech, które moim zdaniem są najprostsze i najlepsze i z których ja korzystam. Zestaw dropshot będzie doskonałym wyborem do łowienia okoni, nieważne, niezależnie od pory roku. Ogólnie jeżeli chodzi o łowienie dropshotem, tutaj polecam przede wszystkim go jako wykorzystanie takiego narzędzia do odławiania znalezionych już ryb, bo mimo wszystko łowienie dropshotem jest nieco łowieniem statycznym, troszkę wolniejszym. Łatwiej jest sobie znaleźć ryby, jeżeli w ogóle cokolwiek się dzieje, jakieś puknięcie zwykłym jigiem, czy nawet jakimś woblerem, obrotówką i później jeżeli te ryby nie do końca reagują na te obrotówki czy woblery, właśnie próbować je odłowić nieco statyczniej, używając metody dropshot. Dropshot jest mega skuteczny, jeżeli na przykład sandacze nie żerują. Widzicie, że sandacze są na echosondzie, są przyklejane na stoku, rzucacie im główkami, rzucacie kogutem, gumą, czymkolwiek jeszcze, woblerem, jeżeli macie możliwość. I te ryby nie biorą, warto jest tam postawić dropshota, nieco cięższy, z większą jaskółką i potrafi to naprawdę otworzyć wodę. Nie jedna osoba już potwierdziła tą teorię, nie jedna osoba łowiła sandacze dropshotem naprawdę z dużym powodzeniem. Ale żeby nie przedłużać całej tej sytuacji, od razu pokażę Wam pierwszy sposób, jakim jest dropshot z wykorzystaniem stoperów. I żeby go zbudować, potrzebujecie zestawu albo samych stoperków, albo od razu gotowego zestawu Adjustable Dropshot. W Adjustable Dropshot mamy dwa stoperki przezroczyste, które doskonale trzymają się na żyłce i trzymają haczyk w jednej pozycji. Aby zmontować zestaw przy użyciu Adjustable Dropshot System bądź Adjustable Dropshot Stoppers, wystarczy przełożyć fluorokarbon przez oczko stopera, ściągnąć pierwszy stoper, założyć następnie haczyk. Tu wybieracie haczyk taki, jak potrzebujecie, taki, jakiego używacie i zazwyczaj stosujecie. Oczywiście dopasowany do przynęty i założyć podobnie, analogicznie do tego jak pierwszy stoper, założyć sobie drugi stoperek i tymi stoperami bez problemu możemy regulować sobie odległość ciężar- haczyka od ciężarka. Bardzo ważną rzeczą teraz jest przywiązać fluorokarbon, który jest na dole, do ciężarka. Nie możemy stosować ciężarków zaciskowych, bo niestety w momencie, gdy będzie jakaś duża ryba, ten zestaw potrafi się zsunąć, te stopery się zsuwają do dołu i po prostu duża ryba może zwyczajnie ten ciężarek zrzucić i odpłynąć z haczykiem i stoperami. Więc tu najlepszym rozwiązaniem jest po prostu przywiązać i zostawić go w spokoju, a odległość regulujemy sobie przesuwając stopery w górę bądź w dół. Świetny zestaw, jeżeli chcemy dropshot zmontować jak najszybciej przy użyciu prostych akcesoriów, w prosty sposób. Tutaj jest po prostu dosłownie dwie rzeczy plus ciężarek Zestaw jest absolutnie gotowy. Jeżeli kończycie łowienie na przykład dropshotem, tak jak w tym wypadku ja skończyłem tutaj łowienie, ale no mam dalej, musiałem zwinąć wędkę, mam dalej odcinek. Co z tym zrobić? Najprościej tu po prostu sobie zrobić albo przywiązać maleńkie kółeczko, albo zrobić sobie po prostu pętelkę. I do tej pętelki nawiązać żyłkę następnym razem, żeby po prostu tego zestawu nie wyrzucać, bo to nie ma absolutnie sensu. Drugim sposobem, żeby zawiązać zestaw dropshot, jest użycie gotowych zestawów. Czyli mamy naprawdę świetnej jakości gotowy zestaw, wszystko już jest zawiązane tam, musimy tylko dołożyć ciężarek i do oczka, które znajduje się na górze, zwyczajnie przywiązać po prostu plecionkę czy przypiąć agrafkę. I mamy absolutnie gotowy zestaw i nie musimy nic więcej robić. To jest najprostsza metoda, najprościej zbudować w ten sposób zestaw dropshot, bo macie go zbudowanego od samych podstaw. Trzeci zestaw dropshot możemy zbudować odporny na szczupaki, tak aby po prostu skupić się na tych większych rybach, bądź jeżeli macie w łowisku naprawdę dużą ilość szczupaków i często zdarza Wam się, że te szczupaki odcinają przynęty, warto wtedy zastosować sobie haczyki Gamakatsu Swivel Shot. I o tyle ciekawe rozwiązanie jest w tych haczykach, że na dole haczyka jest zaciskowy taki element znany z ciężarków, do którego przyczepiamy sobie właśnie kawałek żyłki bądź fluorokarbonu i ciężarek, a na górze jest oczko krętlika, do którego przypniemy sobie agrafkę od przyponu metalowego. Nawet jeżeli szczupak weźmie, w najgorszym wypadku odetnie tylko ciężarek, a i tak pozostanie sobie dalej na haczyku. Świetna propozycja naprawdę do tych wód, w których występuje mnóstwo szczupaków, bądź po prostu chcecie skupić się na łowieniu szczupaków, chcecie łowić je dropshotem. Proszę bardzo. To jest właśnie zestaw, którego możecie użyć. Przynęty do dropshota, wasz wybór. Jaskółki, zwykłe gumy, robaki, raczki, nieraczki. To, co uważacie za stosowne, tak jak to, co działa u Was w wodzie, to zakładacie. Ja najczęściej stosuję jaskółki w granicach ośmiu centymetrów, ewentualnie przynęty zbliżone, tam nie przekraczam raczej dziesięciu centymetrów jak łowię okonie i nie schodzę poniżej pięciu centymetrów. Jeżeli chodzi o prowadzenie zestawu dropshot, tutaj szkoły są dwie. Albo łowimy naprawdę mocno statycznie i długo trzymamy zestaw w jednym miejscu, delikatnie go animując, nie odrywając ciężarka od dna. Później kawałeczek przesuwamy zestaw i robimy dokładnie to samo. Albo szkoła druga jest taka, że rzucamy zestaw i po prostu podbijamy, opada, chwilkę czekamy, podbijamy dalej, podbijamy, podbijamy. Można też łowić jeszcze w trzeci sposób, czyli po zarzuceniu, opadnięciu zestawu do dna, po prostu go nie, nie szarpać, tylko płynnym ruchem przeciągnąć, zatrzymać. Przeciągnąć, zatrzymać. I tak w kółko. To jak będziecie chcieli łowić, musicie uzależnić przede wszystkim od tego, jak reagują ryby. Jeżeli te ryby są absolutnie nieaktywne, pukają, coś chcą, ale nie do końca wiedzą co, to najlepszym rozwiązaniem będzie łowienie bardzo statyczne, czyli po prostu trzymanie zestawu jak najdłużej w jednym miejscu, jak najdłużej w miejscu, w którym te ryby przebywają. Jeżeli ryby są aktywniejsze, możemy wtedy łowić sobie z opadu. Ta przynęta faluje, nie, nie opada jakby bezpośrednio do dna. To też jest duży plus zestawu dropshot, że mamy powiedzmy kontrolę nad odległością przynęty od dna i to jest świetny, świetny motyw, jeżeli łowimy na jakichś trawach albo mamy zarośnięte bardzo dno. Jest, nie wiem, taka warstwa, załóżmy dziesięć centymetrów Jakichś roślinek czy podgnitego czegoś na dnie, a nie chcemy tam wkładać przynęty, no bo na zwykłej główce ta przynęta wpadnie i zniknie, to wtedy ustawiamy sobie załóżmy trzydzieści czterdzieści centymetrów odległość haczyka od ciężarka. Tak naprawdę dopasowujecie sposób łowienia do tego, jak zachowują się ryby. Także dropshot to jest naprawdę mega skuteczny zestaw, mega prosty i w budowie, i w prowadzeniu. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejny finezyjny zestaw, który możecie użyć spokojnie do łowienia sandaczy bądź okoni, zapraszam do tego filmu, który właśnie wyświetla Wam się na ekranie, abyście poznali kolejny zestaw, którego możecie użyć. I przy okazji zapraszam Was do obejrzenia następnego filmu z tej serii.